Przed słupkami chyba musisz iść, nie? Słupkami.
Ciemno już?
Już ciemno.
Mogli, mogli o, o piątej zrobić, myślę.
To miła to. To jest?
To nie się sami.
Zebraliśmy się w tym miejscu, aby uczcić pamięć ofiar zbrodni lubińskiej. Do hymnu.
Jeśli Polska nie zginęła, póki my
Dziękuję. Poproszę o zabranie głosu Bogdana Orłowskiego, przewodniczącego Zarządu Regionu Zagłębie Miedziowe N S Z Z Solidarność. Wiara, pamięć, szacunek zgromadził nas najpierw na mszy świętej, a teraz przed tym pomnikiem. Pierwszym powodem jest trzydziesta pierwsza rocznica podpisania porozumień sierpniowych i powstania Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, które poprzedziły strajki, rozmowy, negocjacje, dwadzieścia jeden postulatów. Ręce, które składały się do modlitwy, do znaku krzyża przed spowiedzią świętą, msze święte w intencji ojczyzny, rodziny, strajkujących na terenach zakładów pracy. Wśród protestujących spowiadający i odprawiający msze święte księża, wypróbowani przyjaciele świata pracy na każdy czas. trzydzieści jeden lat minęło, a my nadal czekamy na lepsze jutro. dwadzieścia jeden, dwudziesty pierwszy postulat to żądanie wolnych sobót, a w wolnej, demokratycznej Polsce, w środku Europy, tysiące pracowników przymuszone, bądź to z przyczyn organizacyjnych, czyli ze złej organizacji pracy, ale przede wszystkim z przyczyn ekonomicznych, do pracy w niedzielę, dzień uświęcony przez zmartwychwstałego Chrystusa.
Wiele postulatów odnosiło się do kwestii materialnych, aby ludzie żyli godniej. Bardzo cieszymy się, że Polska ma ponad czteroprocentowy wzrost P K B. Jest liderem w Unii Europejskiej. Że wzrósł w ostatnich on latach o połowę. Ale niestety nikt już nie wspomina, że w tym samym czasie, w tym samym przedziale czasowym trzykrotnie zwiększyła się według raportu Komisji Europejskiej liczba ludzi biednych. Według tegoż raportu Polska przoduje wśród krajów Unii Europejskiej pod względem liczby dzieci żyjących w biedzie lub na jej granicy. Milion osiemset sześćdziesiąt trzy tysiące dwieście, z czego milion pięćset sześćdziesiąt dziewięć trzysta tysięcy. W ubiegłym roku
Lubię, nie lubię!
W ubiegłym roku kończyłem swoje wystąpienie cytując świętego Pawła. Dzisiaj pragnieniem moim jest, abyśmy w zgodzie z, szacunku, z szacunkiem rozeszli się do domów, wspominając A B C społecznej krucjaty miłości, sługi Bożego Stefana Kardynała Wyszyńskiego, prymasa tysiąclecia.
Światło, światło strasznie. Nie pozwala ustawić ostrożnie.
Idziemy.
Dwa, dwa koncerty zostały niestety.
No a przepraszam, a tu w piątki są te koncerty?
Już koniec. Jeszcze będzie teraz. Je, jeszcze będzie w ten piątek taki jeszcze ostatni tutaj koncert.
Dali coś najważniejszego, więc trzeba to uszanować. No i trzeba znaleźć tych, którzy są winni, naprawdę. Ci panowie później potwierali hurtownię, jak pan Maj i inni S B ki, hurtownie i żyją dzisiaj. Tak, spotkałem go w Warszawie, wychodził sobie z muzeum. Splunąłem mu pod nogi, a po nim jak po kartce spłynąłem. Bo byłem tam w Warszawie na takim koncercie, żeśmy robili też ku pamięci kolegom, których gdzieś tam, no poprzez chorobę, uzależnienia e, poszli do nieba sobie. I spotkałem pana Maja właśnie wychodzącego e, z Muzeum e, Wojska Polskiego. Ja gdzie go tylko spotykam, to pluję mu pod nogi i, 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 i uważam, że tak należy robić.
I brawo. Brawo. I brawo.
Czyli nie mówić, tylko zamieniać to w czyny.
Działać.
O, ja się też domagam od panów Solidarności, żeby też w jakiś...
Działać, tak?
Ja nie ja jestem wolnym człowiekiem, nie należę do jakichś tam dziwnych ugrupowań, więc, więc... Ale jako człowiek, jako obywatel tego miasta, uczestnik tych zamieszek, po prostu domagam się sprawiedliwości.
Jednego tutaj z osób, która zginęła, żona niedawno odeszła. Niedawno odeszła i też się czuję zobowiązany, bo z tą panią często rozmawiałem, bo przychodziła do żony do sklepu, więc wobec tej pani też mam zobowiązanie i, i dopóki będę żył, przekażę to swoim dzieciom. Niech dążą też do tego, żeby w końcu sprawiedliwość ujrzała światło dzienne. Dziękuję.
A co sądzisz o połączeniu młodości, że to zostało zorganizowane przez ludzi młodych z ludźmi, z ludzi, z, przez ludzi, którzy tak naprawdę nie pamiętają tych wydarzeń, bo ich jeszcze nawet nie było na świecie, z ludźmi, którzy pamiętają te wydarzenia i uczestniczyli w nich?
Znaczy, jedno piękna rzecz, ten transparent, czyli za rodziców, a ja jestem rodzicem.
Ale sam brałeś udział w tych wydarzeniach, a zorganizowali ten pochód młodzi ludzie, których naprawdę nie było na świecie, bo to są gimnazjaliści.
Brałem, tak. Mhm. Co, ja jestem dumny z nich. Jestem bardziej z nich dumny niż tych panów, którzy tu poskładali te wieńce. Bo ci ludzie młodzi, no, przed nimi jest przyszłość, a ci panowie, którzy walczyli o to, żeby ta przyszłość była dziś, to ten, ten zaprzepaścili po drodze.
Można powiedzieć, że młodym ludziom brakuje wartości wobec tego?
Ja uważam, że tak. Że tak, no jaka teraz jest wartość? Nie ma pracy, co z tego, że magistry, jak, jak pracy nie mają, za przeproszeniem.
Czyli sami ludzie młodzi, sami młodzi ludzie szukają wartości.
Szukają, szukają, no właśnie, i szukają i bardzo dobrze.
Czyli można powiedzieć, że to starsze społeczeństwo im tego nie daje.
Nie, ja myślę, że oni znajdą swoją własną drogę. Któryś się z nich w jakiś sposób pokaże liderem i znają, znajdą własną drogę i, i będą walczyć o swoje, o swoje tak naprawdę. No.